Pięknie wyrzeźbione mięśnie po tych dwóch tygodniach. Zmęczony, przez pierwszy tydzień mówił nigdy więcej, teraz już mówi we wrześniu płynę znowu. Kto wziął rapier? Błaszko.
Ja się kapnął, kapnął się nasz artysta.
Ale proszę tutaj, tutaj za mną, zaraz chłopaki będą walczyć.
Mhm.
Stary fander bo tak to nazywali. Hej, hej, bo burza na nas wali. Bykiem spojrzał na mnie i jak mi nie przywali. Burza niech to wszystko szlak. Dalej rwimy stąd, bo burza na nas wali. Hej, hej, bo burza na nas wali.
Tak, rozdziałem się do koszuli, to po to, żeby było widać ewentualne trafienia. Jak któryś któregoś sięgnie. Jeszcze tylko przyłożę sobie obrączkę, drodzy Państwo, z prawej ręki na lewą, bo w prawej będę trzymał. No i jak dostanę w łapę, to efekt jest nie najlepszy.
Później może nie być.
Jak wiem, ci oddam.
Ale już macie Państwo wszystko, już albo, albo to, albo to. Proszę.
Strasznie Państwa dużo, mało dynamika. Ale o co chodziło? To, co Państwo widzieli, tak? Chodziło o to, żeby nie tyle zbijać broń przeciwnika, nie tyle go sieknąć ostrzem, chociaż ono było ostrzone na końcówce, ale przeszyć go na wylot. Bardzo fajna, elegancka broń. Rapiery jeszcze dość ciężkie, potem były.
Dla nas?
E, mam muszkę i szczerbinkę. Wojtek odkrył pistolet. Inny rodzaj broni, to wyciągniesz? To ten potworny tasak, który trzyma Błaszko. No to jest szabla, ona jest lekko wygięta. To jest szesnastowieczna szabla polska. No, ona szablą węgierską, ale pewnie stamtąd do nas dotarła, czyli lekka strzałka wygięcia, katowskie, ciężkie, ostrze. Końcówka szabli z takim charakterystycznym piórem, jak Państwo widzą. To pióro zwiększało siłę uderzenia przy, przy trafieniu. Do szermierki nie nadaje się nie za bardzo, natomiast jest fantastyczna do cięcia z wyższego położenia. Z, wraz z rozwojem walk Na morzu zmieniła się trochę broń na bardziej poręczną, szczególnie kiedy nastał czas wielkich żaglowców. Broń stała się nieco e, krótsza. To jest pałasz, on jest, tak, to jest mój ulubiony, bo mam rękojeść wyrzeźbioną w czachę, jeszcze z bursztynami. Ma długie zęby. Wojtek, weź od powały, proszę cię ten. E, broń znacznie krótsza, mniej elegancka, broń służąca do cięcia i rąbania. Za to fantastycznie sprawdzała się na wielkich żaglowcach, kiedy piratom udało się przedostać pod pokłady. Wiadomo, nisko, ciemno, także w ścisku można było całkiem praktycznie poradzić sobie z przeciwnikiem. Co znowu ja, Wojtek?
Proszę.
No sam chciałem. No ale to zdejmij, słuchaj, ten kaftan, tak żebym... No i pistolety wywal, nie oszukuj. No dobra, dobra, potem nie będę wiedział, w którym momencie pistolet wyjmie się, oberwę gdzieś w kolano. <laughs> Nie wiem, czy Państwo oglądali taki serial bardzo dobry o piratach Black Sails. Piraci po naszemu. Nie wiem, nie wiem, jak to się udało w ten sposób przetłumaczyć, no ale ktoś dał radę. A to jest taki trochę e, prequel e, Wyspy Skarbów. Tam możemy poznać historię kapitana Flinta, jest jednym z głównych bohaterów. John Silver jeszcze jest młodziakiem. No i pojawia się oczywiście Edward Teach w pewnym momencie. Wspaniała postać. E, zagrana świetnie przez aktora, nie pamiętam teraz nazwiska. On grał też w serialu Rzym Tytusa Pullo. Więc ogromny facet, potężny, z wielką brodą. System jego walki, ponieważ no, Teach jest wyobrażany z dużą ilością pistoletów zawsze w czasie walki. On ma je na pasach skrzyżowanych na piersiach. Więc tak, Edward Teach trzymał w jednym ręku pałasz, w drugim ręku pistolet i robił mniej więcej tak. Zbijał cięcie przeciwnika i drugą ręką oddawał strzał w nogę, w głowę, po czym odrzucał pistolet i brał następny, nie? I w ten sposób bił się z przeciwnikiem. Dobra, spróbujemy pokazać jakąś szybszą szermierkę.
Stary Thunder Jim, bo tak go nazywali. Way, hej, bo burza na nas wali. Bykiem spojrzał na mnie i jak mi nie przywali. Burza niech to wszystko szlak. Dalej stąd, bo burza na nas wali. Way, hej, bo burza na nas wali. Wijmy stąd, bo burza na nas wali. Burza niech to wszystko szlak. Wijmy stąd, bo burza na nas wali. Burza na nas wali. Rwijmy stąd, bo burza na nas wali.
Burza niech to wszystko szlak. A my
Wypłacę! Będzie z niego dobry pirat. No załatwi mnie skubany. Moja krew. <laughs> Tak, Wojtek, mój prywatny syn. <laughs> Tak jest. Proszę Państwa, dwa słowa jeszcze, zanim wpuścimy Przemka Mordalskiego na scenę. Jak to było z piratami? Ogólnie to wiadomo. I mam takie pytanie konkursowe, to Państwu zadam. Czy kapitan Ostry, czyli ja, jest A. Pierwszy po Bogu, B. Drugi po Bogu, C. Jest Bogiem. Prawidłowa odpowiedź A, ale C jest najlepiej punktowana, tak? <laughs> E, także tak, to nie jest Royal Navy, czyli najsłynniejsza bryty- brytyjska marynarka, marynarka wojenna, gdzie słowo kapitana było święte. E, zadyszałem, stary jestem już. <laughs> Zbierzcie chłopaki sprzęt. E, tak, z piratami było tak, że tam panowała demokracja. I to była e, Republika Piracka, w tym samym okresie Republika Rzeczpospolita i Republika Holenderska. Zdarzało się w czasie bitew, i to jest... E, tak, zbierzcie, zbierzcie. E, pięknie jest to pokazane w serialu Black Sails, gdzie biorą w pułapkę potężny hiszpański liniowiec. Albo wygramy, albo gleba. No i oni dochodzą do tego liniowca, albo wóz, albo przewóz. Jak się zorientuje, że to piraci, to gleba, nie? No i w momencie, jak już się ustawiają burtami do niego, żeby go ostrzelać, to się któremuś dzwońcowi z załogi Flinta przypomina, że Flint to trochę po świńsku potraktował swojego pierwszego oficera. Czy no zabił go, nie? <laughs> No i ten, słuchajcie, tu już płoną ląty, armaty nabite. Ten hiszpański, hiszpański liniowiec zaczyna czaić, że jest w pułapce. A gościu się podnosi z nad armaty i mówi, e, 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 Flint, taka i taka sprawa, głosujemy, czy nadal jesteś kapitanem. Flint krzyczy, nie teraz, panowie, nie teraz! A on hola, hola, mamy demokrację, głosujemy. Kto jest za, nie? Flint się drze, Flint się drze, drze, ci głosują, a liniowiec się obraca. I potem jest takie piękne ujęcie, jak oni się w końcu dogadali, że dobra, że Flint jeszcze trochę będzie kapitanem. No to, to jest scena, w którym na liniowcu otwierają się, jak to romantycznie brzmi, ambrazury. Czyli podnoszą się furty armatnie, wystawia z dwóch burt komplet, czego ma, a liniowiec ma trzy pokłady dział. I jak przyrżnął, to dwa okręty pirackie poszły na dno od razu. <laughs> Także to są takie trochę wady demokracji. Bywają, zdarzają się. Dobra, panowie piraci. Dziękuję wam. Na razie spotykamy się za godzinę pod sceną. Będziemy mieli coś dla dzieciaków. Dzieciaki, chcecie się z nami pobawić? Będzie fajnie, wybite zęby, siniaki. Takie normalne nadmorskie wesele. Markiz, o, Markiz de Powala gdzieś zniknął.
Drodzy Państwo, kontynuujemy tak piękne, rozpoczęte popołudnie. siedemnasta piętnaście chyba minęła, bo jest wydawka. Panie Jurku, a gdzie jest pana mikrofon? Dam panu ten.
Uprzejmie. Ten to, to piractwo się troszkę zmęczyło.
No ja już wie pan, jakby z wiekiem. Ale jestem tak stary, że pamiętam, jak Morze Martwe myślało, że to tylko katar. Może sobie przysiądziemy, wie pan co, bo będzie teraz tak trochę nostalgicznie i romantycznie.
Tak, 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 na ławeczce.
Tak. Będzie nostalgicznie i romantycznie, bo tak jak dzisiaj kolega, który za chwilę tutaj wystąpi, przypomniał, zaraz jeszcze o tym powiemy, mija dwadzieścia lat dzisiaj.
Dzisiaj.
Tak, kiedy w Mrzeżynie zadebiutował festiwal Słona Woda.
Było coś takiego.
Było coś takiego już nieistniejące. Ja pamiętam Słoną Wodę na przykład, kiedy graliśmy na takiej małej scenie e, zrobionej z przyczepy od tira, proszę Państwa, i tam była plandeka u góry. Wcześniej padało naprawdę ostro, na scenę wszedł Jurek Porębski, to rzecz znany Leonard Cohen Pomorza Zachodniego, usiadł z gitarą i wtedy dach się zarwał.
Aha.
Jurek wygląda, nigdy tak wiarygodnie nie wyglądał śpiewając o rybach.
Jak, jak o rybach śpiewał, tak, tak. O, wspomnienia, wspomnienia, wspomnienia.
Gdzie? Kiedyś to było.
Kiedyś to było.
Największy dorsz, jakiego pan wyciągnął?
Nie za dużo. dwanaście kilogramów.
Czy mógłby pan powtórzyć, bo chyba nie wszyscy to słyszeli. Największy dorsz, jakiego wyciągnął pan Jerzy Jasicki.
dwanaście kilogramów. Jeżeli, jeżeli chodzi o Bałtyk, to jest stosunkowo bardzo duża ryba.
dwanaście kilo. To możemy teraz zrobić szybki konkursik. Tak mi się po cyfrze trochę skojarzyło. Kto słucha, ten wygra. Eee...
Zaraz przyjdę, tylko zakończę. Dobra.
Tak, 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 oczywiście, tak, tak.
Pan Jerzy ma bardzo dobre pytanie do Państwa. Uwaga, skupiamy się, koncentracja pełna.
Skupiamy się, jest, jest nagroda. Oczywiście wczoraj Volvo już poszło, to dzisiaj będą nieco mniejsze nagrody, ale jednak.
Sorry.
Jest pytanie, ile stoi, dobrze mówię? Tak, jednostek przy kei.
Rybackich, dodajmy.
Rybackich oczywiście, nie liczyć jachtów i nie liczyć innych. Prosimy o odpowiedź. Stasiu, ty jesteś poza konkursem, ty się nie odzywaj.
No kto z Państwa zgadnie, ile kutrów stacjonuje w Mrzeżynie i łódek rybackich?
Nie kutrów, tylko łódek. No tam jeden kuter by się znalazł.
Za dużo.
Za dużo. Ojczulku, za dużo.
Niewiele brakuje. To strzelamy dalej. Ile, ile? dwanaście powiedziałeś? I brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
I wygrałeś. No, jeden co umie liczyć, kurczę, do dwunastu chociaż.
Katastrofa.
Słuchaj, był konkurs o łódeczkach, to będzie ręka przewodnik kajakowy. Tak? Płynąłeś już kajakiem? Nie, to my dziękujemy.
My dziękujemy, że taki młody, a już się interesuje rybołówstwem.
Proszę bardzo, policzył.
Które, które chyli się ku upadkowi.
No niestety. Panie Jarku, to co?
Niestety.
My się teraz rozmarzymy trochę. Rozpłyniemy i chyba na scenę zaprosimy Przemka już, nie?
No Przemka może nie, ale może jeszcze Stasia zaprosimy.
A Stasia, dobra.
Stasiu, Stanisławie, prosimy, proszę Państwa, poezja.
Staszek. Tak, będzie chwila dla poezji.
Będzie chwila dla poezji, będzie ukłon w stronę burmistrza.
Proszę Państwa, Stanisław jest e, mieszkańcem tutaj najbliższej okolicy i stałym bywalcem wszystkich festynów. To jest e, nic dziwnego, akurat po wielu z nas jest bywalcami.
Tak, wielu nas jest bywalcami.
Tak. Natomiast Staszek zawsze ma przygotowany okolicznościowy.
Wiersz, okolicznościowy wiersz. Mało tego.
I to nie jest tak, że on ma ten sam i zmienia tylko nazwę, nie?
Nie, nie, na każdą imprezę jest specjalny wiersz.
Witam Państwa na wspaniałej, wspaniałej imprezie Święto Ryby w Mrzeżynie. Szósty Mrzeżyński Festiwal Rybny, tak zwanej od Świętego Jakuba Święto Flądry. Mewy nad morzem i plażą latają i ogłaszają, że święto Flądry w Mrzeżynie mają. Różnie w pogodzie bywa, ale tu się wspaniale relaksuje i wypoczywa. A ta